Yo, siemano, z tej strony Kooziol, witam w kolejnym obsranym filmiku na naszym obsranym kanaliku. Mam nadzieję, że wszystko w porządku u koneserów A G K Broke Boys, dziś znowu Counter Strike dwa. Podejście... Hmm. Dobra, pytanie, które to w ogóle już? Do piętnastu k. Znaczy dzisiaj to podejście do samych promotów, że tak powiem. No to max dwie gierki, na ile mam czas. Ale nieważne, zacznijmy od match history, które wygląda w ten sposób. cztery win streaka, z czego dwa na Inferno. Jak dzisiaj będzie wszystko w pizdę, będą działy się rzeczy niestworzone, to się nie zdziwię. No, granie dwóch Inferno to niewątpliwie anomalia, dlatego jeśli teraz będzie jakiś lustrik, to wina Inferno. Dzisiaj rank sześć sześć sześć, to mówię wam, coś jest kurwa nie tak. Te wczorajsze wygrane będziemy odpokutowywać. No dzisiaj co my mamy? Poniedziałek, wieczór, także no jest grubo. Nagrywam to w ostatniej chwili, niestety cały dzień dzisiaj poza domem. Jest jak jest, tak? Na wstępie podziękowania oczywiście dla wspierających ten obsrany kanalik. Do ostatniego filmu przybył jeden nowy wspierający, Czubaka. Pozdro. My to się chyba skądś znamy, tak, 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 tak coś mi się kojarzy. Także dziękuję ślicznie. Jeszcze zanim znajdzie nam mecz, to sobie skręcimy jakiegoś papierocha. No mam nadzieję, że dzisiaj choć tego Inferno nie będziemy grać. I to już będzie sukces. Solóweczki na five stacka. Nasty kurwa, czekałem na to. Jeszcze do tego widzę, że ten five stack to fani Miraża. O, zbanowali Miraża. Ban Train, Ancient, Inferno. Inferno musi wylecieć. Nuke będzie ciężki. Będzie ciężki w chuj. No, Anubis, widzicie? Wystarczy napisać ok, carry Inferno daj grief. No, oczywiście bym nie zgrifował i może nie powinienem takich rzeczy pisać, no ale no potencjalnie do Inferno się mogą wylosować. A to by było kurwa tragiczne. Gramy na Polaków. Jasne, że tak. Nie wiem, że wyglądam kurwa jak mnie piorą pierdolną, ale dopiero co spod prysznica wyszedłem.
I will flash you in from A side.
Dobra, jazda, jazda! Koniec.
Eight.
Pojechaliśmy. Sforcował tą drugą rundę, mieliśmy akurat fajny kwit. A wiem, że na nexta mamy, ale spróbowałbym się odegrać. O, pa, mister Midnight.
<laughs> Good job.
O kurwa, one more. W ogóle widzicie celownik? Tą kropeczkę?
Fuck Canada.
Oj, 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 ale znosiła. Trzech skasowaliśmy na eko. Nie ma wstydu. Teraz dopiero zaczyna się jazda, bo kurwa wychodzę mida, nie? Dzisiaj nie ma kurwa przebacz. Jestem głodny zwycięstwa, jestem głodny rank upu, stary. Jakiegoś progresu w końcu. No jak to jest możliwe, że my po dwudziestu epizodach kurwa cały czas jesteśmy w plecy? Kon.
Collect.
Ja pierdolę, no właśnie, no to chyba dlatego jesteśmy w plecy.
I check for ramp. I check.
Patrz, hamster to jest jakiś ten. Bogol, rękawice, karambit, chujemuje. Francja. Już ma nawet swojego Discorda podanego w opisie. Yy, to nie taki byle co, kurwa, patrz jaki to karambit jest. No taki nie byle co? Trzymam skrót maina. A. No, przytrzymałem kur... Ja wiem, ja wiem, mówiłem, przytrzymam skrót A maina. Coś żem tak czuł. I chuj. Spojrzałem tego kona pierdolonego i chciałem podejść. No i... No. Widzisz, tu nie trzeba nic kupować, bo się, się kurwa bronie zbiera.
Think one more.
O kur... Swojego bym rozpierdolił. Kiedyś mówiłem wam o tym TikToku Sławek from Psychiatry, nie? Ostatnio coś od niego widziałem. Muszę powiedzieć, że grubo się odkleja. Chętnie bym wam pokazał.
Take a key in this one.
Fucking time.
Temple push.
Zip, zip, zip.
Ja pierdolę, że mnie rozjebał z M P dziewięć, to jest skandal! Kurwa mać, no i D F nie Polak, no. Akurat złapał na czas. Gdzie on tam zaczął na jednym TikToku sam siebie lutować w mordę, stary, no masakra, nie? Tam teraz gruba jest odkleja. Znaczy to wiadomo, no nie pierwsza i nie ostatnia. Oj, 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 pushing con, half. A nie takie half, trzydzieści cztery. Co to jest za strzelanie? Ja mam info, ja wiem, że gość schodzi i kurwa taki syf.
They should bomb, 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 bomb.
Kurwa, wystraszył mnie, ej, clear. Kolejna asysta. Jeszcze chwila, będzie tyle samo asyst co kill.
You have info?
cztery cztery wynik jak na razie pod terror.
I have.
Znaczy no będzie pięć cztery. Nie jest zadowalający, tu musimy przynajmniej jeszcze trzy rundy.
Connector.
Jak on? Free aim. Jak jadą, to A zawsze. Kurwa, znaczy no dobra, jakbym był lepszy, to bym może zabił tam więcej osób. Ale właśnie nie jestem. Nie wiem, niż chociaż pojedynczo wychodzą się duelować, kurwa. To i tak są równe szanse. Nieważne, czy ja gram kałacha, czy oni grają pistol bez kewa. Chuj ci flash. Behind side low. Znowu low, kurwa! Ile ja się razy jeszcze powtórzę, ktoś slow w tej jebanej grze, bo połówki jakieś świńskie, kurwa, strzelam. Czy trzy czwarte, jedna trzecia, stary. Matematyk pierdolony, mara. Stary, podrapałem się, zaczął mnie tak oko napierdalać, łzawić. O! Muszę ostro zacząć grać, nie? Chylać, coś puszować.
You see the bomb?
Mid dead.
It's side, side. Wait, no.
To teraz tłusto jadę. To się trzymajcie. Flashuję, pyk.
Middle.
One stars. O ja pierdolę, no! Znowu połówka pewnie! Nie, dobra. Całe szczęście. Jak to kurwa całe szczęście? Maras, to nie lepiej obić? Nie, nie lepiej obić. Sorry, że znowu ten pysk piłuje. Ale jest jak jest. Łeb mnie napierdala. Wchodzą mi połówki. Chujnia z patatajnią tak zwana. Czy tam z grzybnią. Nazwij jak chcesz zresztą. Chuj na to kładę. Bo i tak damy radę razem. Przecież jak to było, nie? To w
Can defuse, man. Here, here, default.
On the plant.
Oh shit.
Oh my.
Jezus, całe szczęście.
The smoke too. Camera too.
No defa nie miałem. O, oglądajcie. No tak szczerze, to ci Polacy to z chuja spadnięci są, nie? W tym five stacku. Zobaczcie, ja mam jedenastkę, gdzie gram totalnie jak bot. No sami widzicie, że to kurwa nie ma prawa tak wyglądać. Meanwhile, tu gość ma trzynaście, tu czternaście, także no wiecie, niewiele więcej. Tu main. I no o czym mówię? Stary, ja tak strzelam, kurwa, i my somehow to wygrywamy. E, to nie jest mój dzień dzisiaj, to ja w ogóle nie powinienem był Kantera odpalać, kurwa. Ja już wczoraj się też popisałem. Może chodziło, w sensie, że strzelałem coś. No, z widocznością było gorzej. Na basenie na Inferno myślałem, że trup, kurwa, okazało się, że to gość skucany. Tam jeszcze było, ee, a, jak klacza robiłem one v four Nasty Operation. Też było widać, że gość defuje, bo było widać kable. Idź w chuj. Wczoraj ślepy, dzisiaj jakaś delirka, kurwa. osiemdziesiąt trzy w trzech, dwadzieścia kulek wystrzelałem, nie?
One A.
Jezus.
Ja pier... Meko grał, nie, nie wiem, czemu my to forsujemy, jak mamy dwa los bonusu, ale... Midop. Ciężkie działo musi zostać wytoczone. Cygaretka Winston, jedźmy z tym koksem.
Two inside. Bomb.
O! O! Ja pierdolę! No jak ja bym strzelał z X, na pewno zabił. Stary, kurwa, odbijał mu się od ryja ten nade. Dobra, bo to coś gadałem na tych Polaków. A tu kurwa psikus! dwanaście dziesięć. Hide, hide, hide.
They're coming in.
Kurwa mać! Czemu się nie skutasił za sajtem, tylko to kurwa trzeba kręcić. Spalony był czy o co chodzi? Jeszcze wyjdzie, że to wjebiemy. Akurat w momencie, w którym ja już tak czuję, że wiecie, że się zaczyna kręcić, że druga gra będzie ostra. Dobra. Ej, chuj się wyjebał, no.
Wow.
Heaven one.
No kurwa! Panowie, jeśli ja po tak chujowym performance'ie całe spotkanie zaczynam tutaj doganiać, walczę o odbijanie sajta, no coś tu kurwa nie gra. They're pushing con, right?
One con.
Nope.
Yeah, they, they are. Ja pierdolę.
I cannot see, I cannot see.
No kurwa! Na chuj mi pierdoli, kurwa! A ja też debil jestem, wyciągam tego nejda nagle.
Good job. За хуем, за хуем!
What is chują? Defuse, I don't have kit. Kurwa!
Going B.
Fuck off.
Yeah, what?
Typ splantował A, nie? Jak gość kona puszował. Co to za w ogóle kurwa? Ja pierdolę. Jakaś taktyka na szczura.
I pick right.
I'm almost dead through smoke, unlucky. Ja nie wiem, czemu mi klatki spadają do sześćdziesięciu, kurwa. Przysięgam, że tak nie było wcześniej.
One water. You want to rotate?
A najlepsze jest to, że Dota mi zaczęła lepiej działać. To się C S spierdolił! Frajerskie gry od Valve!
Go A or B?
Hey, hey.
Temple one.
Temple.
He's going mid.
Yeah.
Ja pierdolę. I'm low. Ja side. Kurwa! Co tu się odpierdoliło? Nie no, wjebane to jest, stary. To, to jest niesamowite, kurwa.
How?
Dobra, jebać. Losę. Losę, kurwa! Po dogrywce! Tak jechaliśmy, no nie wiem, co się kurwa wydarzyło. No w sumie, no dobra, ja też kurwa to przyłożyłem łapę do tej przegranej, ale nie wiem, po tym C T za bardzo nas jebali na tym A, mi się wydaje. Tam, nie wiem, ten mecz, jeszcze do tego ten performance w tym pierdolonym spotkaniu, to na sto procent wina tego Inferno wczorajszego. Oj, oj, oj. No tak dokręcić śrubę na Anubisie moim ukochanym, kurwa, tak mnie zeszmacić? Nawet nie ma ochoty zajarać szluga, nie? Po tym meczu. To od razu trzeba kręcić kurwa nexta i nie wiem, się zrehabilitować. Trio na duo. Okej, dobra. Wygląda na to, że już odpokutowaliśmy swoje za wygranie tego pierdolonego Inferno dwukrotnie. Dust, Mirage, nie wiem, Inferno, I guess. Co, Ancjencik pewnie. Kurwa, zaskoczenie. Nie będę ukrywał. Train. Dobra, czyli cały zespół rosyjskojęzyczny, okej. No jedziemy, kurwa, dalej. Pyk, zobacz.
No, no, tu się schował. dwa K, Maras, headshoty kurwa na pistolce. Może nie jakieś tam nie wiadomo jakie, ale na pistoletówce. Rumkles nowe konto. Nie wiem, może jakieś togle delikatne. To to wie. Ruski, tak? Wszystko się może kurwa zdarzyć.
Nice buy M four first round.
Yeah, thanks. Nice microphone.
Иди нахуй еще раз.
No spierdalaj, śmieciu jebany. Będziesz mi po rusku kurwa cisnął?
Польска dog.
Ukraina! Yeah! Nice ping! Where are you? In Frankfurt or Poland? Może nie wiadomo jaki zakup ta M cztery to nie był, to fakt. Ale to też bez przesady. Już gość mi tego tosta wyjebał z digla, że na to nie było reakcji. Mhm. No i chuj w dupę. No, już lekka sprótka poszła, no ale to tak trzeba czasami. Oj, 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 teraz moja kolej, kurwa, się odegrałem. Oj, one more. To check this, ten gość mi coś pierdoli o M C, a gra drugą rundę, forsuje znowu. Ja przypominam, że teraz mamy dwa los bonusu, więc mogliśmy na nexta. Tak jak i reszta zespołu. No bezczelna kurwa świnia pierd... W ogóle też, wszyscy naścichnięty, bo nie, nie powiedzą, że jakaś bomba jest plantowana. Idź pan w kuta. Gra trzecią rundę nowe. O chuj mu chodzi! I czemu jest znowu eko? Się nie odezwie ten post-smoke frajer. Patrzcie, od kiedy ten gość jebie w C S a, nie? Tutaj macie Operation Breakout dwa piętnaście. Co kupił? Skauta. No chuj w dupę, kurwa, myślałem, że do lewej może. Co tym razem kupi żółty? Let's see. Co się wylosuje? Co się wylosuje? Nowa! Nowa, kurwa! Gość gra z shotgunem albo scoutem, pierdolony dziad! Co do grosza rozpierdoli, nie przytrzyma tego jedną rundę. Patrz, na tego Ivy w ogóle nikt nie idzie. Zabiera bombkę i plantuje. To... Mi wyjebał w poprzedniej rundzie na starcie, nie? No. To mu oddałem.
Last B.
W ogóle u tego żółtego jakieś echo jest, stary. Ja nie wiem, czy on mebli nie kupił żadnych. Pierdolił kafelki i siedzi grał u kogoś w łazience, frajer denty. Czy tam Miol ostatnio właśnie jakimś tekstem rzucił od antykonfidenta, mi się przypomniała piękna postać. Szkoda, że ta saga z pseudofachowcem trwała tak krótko. Pamiętam, jak to było takie świeżutkie, nie? Jak to dopiero co wyszło. Top, kurwa. Tam była ta rymowanka dla konfidenta. Konfidencie, lecisz na patencie kozaka. Później rozdziela na sraka, czy coś takiego, nie? Jakiś absurdalny tekst. Zajebiście skończył tą rymowankę. I chuj! Wam w dupę, konfidenci. I wyłączył telefon, nagrywanie. Tym Poco, kurwa, czy tam Alcatelem. O, zobacz, kurwa. Jezu Chryste, w ogóle to, że on został tu wpuszczony, ja jestem w szoku. No i znowu, dwa dwa. Uff. Uff, kurwa, trzy K z Digla, trzy heady. Niespotykane na tym kanale. Skąd to spadło, kurwa? Nie wiem, z żyrandola się urwało? Jakaś pułapka była?
To jeszcze ugra, nie? No nie, całe szczęście. Ja pierd...
Uh, electric. You have.
Odjebałem syf, mogę plantować, przecież sobie kona zasmokowałem, kurwa. E, mo mogłem zasejwować tą rundę, tak szczerze. Ja nie wiem, czy oni mają takie pojebane finanse co rundę, czy, czy o co chodzi, ale tu nigdy nie ma eko rundy. On gra kałacha, stary. On też, kurwa!
Polska dog, come on! Hey, clear!
Shut the fuck up! I had to take bomb! You son of dog! Gdzie coś się kurwa sapał, ty! Bombę wypierdolił na respie, kurwa, mówię, że gość podjeżdża za chuj. Ej, clear! Polska doga pewnie kurwisko gdzieś tu siedzi w okolicy. Poprute je. Poza paroma kurwa szczeknięciami tego żółtego, to tutaj voice chat nie istnieje w tej grze, nie? Pierdolić możesz, nikt ci nic nie odpowie. Idź w chuj. Ja pierdolę kon. Wkurwia mnie to, jak trzy łachudry siedzą i nawet kurwa słowem nie pisną. Nie wiem, ja wezmę tą bombę, wezmę, wezmę, będę ją trzymał, kurwa, no może jeszcze do dogrywki do, dociągniemy, nie? Forsować rundę w rundę i wyjebać bombę gdzieś na respie. To jest kurwa speak gaming. A, i jeszcze voice chatu nie używać. O. Losa. No, i losa. A, jebać to w dupę. Ta trójka, nie? Tych zjebów ruskich nie odezwała się ani razu. Jeszcze na końcu gry, nie? Kiknął mnie Ukrainiec. Jakby to miało cokolwiek zmienić, to nie wiem. Elo straciłem tyle samo, ile straciłem. Pierdolone świńskie, kurwa, zwyczaje, nie? Oj, oj, oj. Bez nagrywania by takie procedury poszły. Kurwa, jestem już tydzień na voice chacie się nie odezwał, nie? Przysięgam. Nic. Tyle. Za oglądanie, za komentowania, oceniania, subskrybowania. Wszystkie linki w opisie. Amigos Gang, dziwko, you know how I can. Ajka, bro, boys. Na razie.